Cześć, tutaj Patriotpl, witajcie w kolejnym odcinku z mojej serii z gry WoT. Dzisiaj jest ze mną Fajnogliza MCP.
Siema.
No i dzisiaj wam pokażę dwa czołgi. Jednego z nich nie widzieliście, a na drugim był fail. Ja od razu wam mówię, że mam nowy mikrofon, więc może być mnie trochę inaczej słychać. Mam nadzieję, że będzie lepiej. No.
Czekaj chwilę.
No, czekam chwilę, czekam. Mi się mapka ładuje, bitwa ładuje.
Już.
Fajnogliza niestety nie gra w WOTA, bo coś tam, coś tam mu nie chodzi i Fajnogliza tylko tak będzie z nami gadał, żeby gadać. Nie?
No, postaram się.
Postaram się. To postaraj się. O matko.
Dobra.
Czekaj, co tu jest ciekawego?
Może ruski murzyn?
Ruski murzyn? <laughs> Nie, nie widać takiego.
Aha.
<laughs> Przykro mi, ale ostatnio nagrywaliśmy z Falkosiem, to widzieliśmy kolesia, który się nazywa Sprytny Wacek.
<laughs> A też się nazwę znalazł.
O matko. Ojej, w ogóle to mi tu strasznie klatkuje i nie wiem, o co chodzi, ale jak ja nagrywam, mam 10, 8 FPS-a w tym momencie, a później jak film się generuje, to jest 20 FPS-a. W ogóle nie widać, że mi klatkowało, także jest epic. W ogóle to bitwa mi się epicka trafiła szóstym tierem, jadę na ósme. Epic.
Wow.
Co z tego, że ja mam 870 HP, oni mają tak po 1600. Tam wiesz, tam taka różnica. Kurna, się zapędziłem w ogóle nie wiadomo dokąd.
Może do Narni.
<laughs> Może, żebyś wiedział. I faun we mnie celował, ale strzeliłem w niego, nie trafiłem, a i tak się przestraszył. Czekaj, bo ja tu się muszę schować gdzieś. W ogóle tak mi klatkuje, że nie bardzo się orientuję, co się dzieje. I nie wiem, czemu mi klatkuje, tak szczerze mówiąc. Jun, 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 jun.
Ja za to wiem, że najnowszy Windows jest nie za fajny.
Windows 8? Jest epicki, człowieku, ja go kupuję.
No. Mi on się nie podoba.
On jest epicki, ale na swój sposób. Ała, no nie po mordzie! O, jeszcze go nie przebiłem, no. Super. No po mordzie mnie biją. O nie. I padłem. <laughs> Ojeny. Dobra, no to jeszcze tak na szybko drugi czołg. To będzie pewnie odcinek pełen faila. Ale po prostu chciałem przetestować mikro. No.
Weź coś gadaj, bo tak dziwnie.
Trollolo.
Żeś się nagadał, o chłopie.
No a o czym ja mam mówić?
Nie wiem, o naszym projekcie.
O pogodzie.
O czołgach.
Pogodzie.
O pogodzie, tak, jest zawaliście ciemno.
O naszym projekcie Czołg. A co to jest projekt Czołg tak właściwie, bo nie wiem.
Powiedziałem o projekcie o czołgach, chodziło mi o ten projekt z infy. Dobra, nic mu nie będę pisał lepiej. <laughs> Ojeny. No, to jeszcze pantereczką dzisiaj.
Czekaj chwilę.
Na co?
Mam pytanie.
Jakiś klan się nazywa Bro.
Czekaj, ja postaram się odpalić jakiś film na internecie.
Wiesz, że Syfu wbił na tego, na Face'a? Pozdrawiamy Syfa. Ojeny. To make to hit. Co to znaczy?
Tu co, tu co?
To nake to hit.
Nakę?
Nake. Właśnie się dziwię.
Co to jest?
A kij go wie?
Tak samo jak na matmie.
No, na matmie mieliśmy dzisiaj niezłe schizy. Matma była pro. Czekaj, w ogóle tu jeden koleś się nazywa Gustaw Robert Kirchhoff.
Kirchhoff? Ja myślałem, że powiesz Kirchholm.
Da, Kirchhoff, ta, fajnie. Killer 9. Nie ma to jak oryginalny nick. O Boże, coś we mnie celuje.
Właśnie oglądam P, Y, T, P.
Co?
Takie miksy.
O Boże, właśnie to słyszę. Takie wytyfy. <laughs> Tak samo jak cały ten film.
Pizza.
Pizza?
Nie, może nie będę tego lubił. Co ci się stało?
Powtórzyłem to, co usłyszałem. Ojej. Brum, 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 brum. No, wciągaj się tą panterą. Wciągnę czołg nosem.
Mhm. Albo fajnie było jeszcze, czekaj.
Au.
A, kula posłuchał szatana.
Au. Co?
Prześlę ci link, bo wideo jest zawaliste.
O Boże, wszystko do mnie strzela. No to...
Wysłać link?
<laughs> No, niewątpliwie, ale może po odcinku.
No niech ci będzie. Zostanie w schowku. Placków tam dzisiaj nie wkładałem.
<laughs> Do schowka. <laughs> Ojeny. Co my mamy na infie, ludzie? To, co my odwalamy w szkole, to jest po prostu, nie wiem, czysty hardcore.
Placki. Czyste placki, ewentualnie brudne.
Nie, dziękuję, nie chcę brudnych plasków.
O! Widzisz, a ja zapomniałem.
O czym? O wyczyszczeniu plasków?
Kojarzysz film V jak Vendetta? Jak Vendetta?
Nie. Oj. Po mnie.
Słuchaj, a kojarzysz atak na Facebook, kiedy miał być?
No, coś tam miało być.
Miał być 5 tego.
To już tak dawno było, że już człowiek zapomniał.
On miał być 5 listopada, rok temu.
No możliwe.
A wiesz, co jest 5 listopada?
Nie wiem, dzisiaj.
No brawo, ale tak o... Kojarzysz tam, co na kółku pani mówiła o tym, o parlamencie?
Fajnie, zwaliłem się do rowu i się zabiłem.
Brawo!
<laughs> No, na którym kółku? U nas na hiście?
Czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Hej! Ojej, dobra, to ja już będę kończył na razie, póki co Sikora gdzieś poleciał. Fajny glizdy poleciał.
Jestem, jestem.
A, dobra, jesteś, o, człowieku, to mnie podszedłeś. <laughs> No to wal, co tam chciałeś, żeby widzowie usłyszeli też. Chociaż pewnie nikt nie będzie tego fragmentu nawet oglądał.
Ale co takiego?
Dobra, mało ważne. <laughs> Gadaj, co chciałeś.
Słuchaj, 5 listopada taki gość jak Guy Fawkes, tak on nazywał się Guy,
Mhm, no miło.
chciał wysadzić parlament Anglii.
A, ten, to jest ten dzień taki teraz, oni to mają, nie?
No, święto Guya Fawkesa.
<laughs> Gaja Fawkesa. A mi się przypomniało, jak ja się na konkurs Angola uczyłem w szóstej klasie.
No. <laughs>
<laughs> I czego zęby szczerzysz do mikrofonu?
Bo mi się przypomniał tamten wampir z ukrytej prawdy.
Boże. <laughs> Ludzie, widzicie, z kim ja muszę pracować? No. Dobra, mało ważne. Tutaj a propos tego, co właśnie piszę z kolegą z klanu.
Kolegów z klanu?
Tak, mamy klan, ja i Maciek mamy klan i jest Maciek z klanu zawsze i wszędzie oczywiście.
Maciek z klanu.
<laughs>
Dobra.
Co już do mnie wszyscy gadają, żebym tak do niego nie mówił, bo to tak dziwnie, a mnie tak odruchowo się sypie Maciek z klanu. <laughs> Dobra, ale mało ważne. To, co teraz gadamy z Chartem, to jest o Churchillach. No i to, co napisałem, to, że Churchill zwykły jest słabszy, jest mocniejszy od Churchilla premiowanego. No to to mnie trochę zastanawia, ponieważ czołg, za który płaci się prawdziwą gotówką, powinien być trochę, moim zdaniem, lepszy niż ten, za który się płaci gotówką wirtualną. Nie uważasz? Dziękuję za odpowiedź.
Ale czekaj, możesz powtórzyć, bo ja takiego laga złapałem.
Dobra, słuchaj, jest taka sytuacja. Są dwa czołgi, prawie że identyczne. Tylko że jeden kupujesz za kasę z gry, za kredyty, a drugi kupujesz za normalną kasę z tego, z SMS-ów, z konta bankowego, z czego chcesz. Który powinien być lepszy?
A jak? A ten za kasę. A
No, a jest odwrotnie dokładnie. I to mnie trochę zastanawia. Dlaczego jest odwrotnie, już wam mówię. Mój Churchill strzela... Gdzie to jest? 56 do 94 HP. Widziałem, jak tamten zwykły Churchill strzelił 170. Także różnica jest. Ale dobra, mało ważne. Już mi tu się 11 minut nabiło, po prostu super długi odcinek. Każdy trwa pół godziny, ten trwa 11 minut. Ale mało ważne. Ja jestem Patriotpl, dzisiaj był ze mną.
ja. Fajna glizda MCP.
Wiesz co, tak się składa, że w sobotę jak nagrywaliśmy z Karolkiem, to była dokładnie ta sama akcja.
Jaka?
Ja jestem Patriotpl i dzisiaj kończy to ze mną ja.
<laughs>
No, także my już dziękujemy wam wszystkim za uwagę.
No widzisz, to...
Życzę wam wszystkim miłego dnia, miłej gry.
Trolujcie życie!
Aha. Cześć, na razie.